EA Sports. It's in the game.
Cuando las serpientes evolucionaron más rápido que sus venenos. Noten la diferencia entre una serpiente venenosa y otra que no lo es por las marcas que deja.
1970, 1970, 1970, 1970. Nací un día de junio del año 77, planeta Mercurio y el año de la serpiente. Signo patente tatuado y en mi frente que en el vientre de mi madre marcaba el paso siguiente. Nacer, llorar sin anestesia en la camilla. Mi padre solo dijo: es Ana María. Sí sería el primer llanto que me probaría, quemando las heridas y dándome la batería. Solía ser entonces como un libro abierto, pero leí la letra pequeña del texto, como un arquitecto construyendo cada efecto. Correcto, incorrecto, se aprende todo al respecto. Saber que algunas personas quieren el daño, subir peldaño toma tiempo, toma años. Con mi peluche mira.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Za moment rozpocznie się to spotkanie. Miejmy nadzieję, że emocji nie zabraknie.
Mila, brawo, czyste wejście Pepe. A teraz Xabi Alonso. Kaka. Sergio Ramos. Podanie. Skutecznie odzyskał.
Faktycznie dobra interwencja.
Piotr Ćwielong. Celnie, dobrze. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Sebastian Mila teraz. Łukasz Madej! Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Higuain. Pust! No nie wiem, czy sędzia miał rację, odgwizdując spalonego. Celeban. Łukasz Madej.
Mila. Skutecznie dograł do kolegi. Łukasz Madej. Piękne podanie. No i nie ma bramki.
Jeżeli chciał dobrze strzelić, powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogą.
W 2000 roku, przypomnijmy, Real Madryt został przez FIFA uznany za najlepszy klub XX wieku.
Biorąc pod uwagę liczbę tytułów mistrzowskich, międzynarodowych trofeów, trudno dyskutować z tym wyróżnieniem. Ale w XXI wieku Real będzie też pewnie chciał być czołowym klubem Europy.
Gramy, spójrzmy. Śląsk Wrocław od rzutu wolnego. I już wznowili z rzutu wolnego. No, troszkę przestraszony, ale zdołał wybić piłkę poza boisko. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Czy to wykorzysta? Ależ pięknie! Zagapili się obrońcy, przysnął bramkarz i mamy gola z rzutu rożnego.
Bardzo ładnie rozegrany rzut rożny.
Przy piłce Kaka. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Wspaniale przechwycił. Ładnie uwolnił się spod opieki obrońców. Czy dostanie piłkę? Świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Łukasz Madej. Teraz Mila. Piotr Ćwielong. Podał ją. Łukasz Madej. Piotr! Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. I Kaka. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Piotr Ćwielong oddaje piłkę koledze. Świetnie zagrał, ależ okazja! Myślę, że ta akcja mogła przynieść więcej korzyści, lecz na razie mamy tylko rzut wolny. I arbiter pokazuje żółtą kartkę, według mnie jak najbardziej zasłużoną.
Tak, zgadzam się, to było nieeleganckie wejście.
Zablokowany strzał. Celeban. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Strata i przy piłce rywale. Celeban.
Ależ piękne podanie. Znakomicie. Mamy bramkę, proszę państwa! Piękne, czyste uderzenie nisko po ziemi, dolny róg bramki.
Ależ zachował zimną krew w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Trzeba przyznać, że koledzy świetnie wypracowali mu tę sytuację.
Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Piotr Ćwielong. No, trzeba. Świetnie blokuje obrońca. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Higuain. A teraz przy piłce Kaka. Mają teraz okazję. No i piłka dalej w grze po tej interwencji. Kaka. Przejęte podanie Kaki. Piotr Ćwielong. Mila. Czy to wykorzysta? Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie. Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Sędzia obwieścił, że pierwsza połowa właśnie się zakończyła. Po pierwszej połowie w pojedynku Dawida z Goliatem prowadzi Dawid.
Tak, właściwie można powiedzieć, że wykorzystali wszystkie słabe strony przeciwnika.
Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. No, wygląda na to, że teraz przede wszystkim będzie im zależało na obronie bramki. Wyraźna zmiana ustawienia na bardziej defensywne. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Higuain. Dobra interwencja. Blokuje centrę. Piotr Ćwielong.
Łukasz Madej. Wydaje mi się, że postawienie na atak to już tylko akt. I kolejny gol. Wysokie prowadzenie. Realizacja założeń taktycznych perfekcyjna, ale warte podkreślenia jest to, że dzisiaj są niebywale skuteczni.
Wspaniała gra Śląska i wysokie prowadzenie w tym spotkaniu.
Precyzyjne podanie. Mila. Czy to wykorzysta? Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Higuain, podanie niestety niedokładne. Wyraźna zmiana taktyki na bardziej ofensywną. Mila. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Teraz Kaka. Celeban. Interesująco zapowiada się ta akcja. No, strzela! Piłkę przejmują rywale. Wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona tutaj, widać było jego doświadczenie.
Sergio Ramos. Kaka teraz. Nie zdołał obrońca zatrzymać Kaki. Mila. Ryzykownie, ale udanie. Piotr Ćwielong. Jeśli był spalony, to minimalny. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Ładnie uwolnił się spod opieki. Ach, ależ fenomenalnie broni! Piłka w grze! Przy piłce Xabi Alonso. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Świetna obrona. Dobrze, do przodu. I za chwilę wznowią wrzutem z autu, nie rzutem rożnym. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony. A teraz Xabi Alonso. Zdążył w ostatniej chwili. Łukasz Madej. Próbują teraz skrzydłem. Ładna wymiana. Czy to wykorzysta? Bramka. Powiększają różnicę. Popatrzmy, Włodek, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Nie był atakowany, no i troszkę przedobrzył. Z piłką jest poza linią. Łukasiewicz. Marek Gancarczyk. Piotr Ćwielong. Ależ podanie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Benzema. Dośrodkowanie w pole karne. Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. Piłka daleko wybita przez bramkarza. Carvalho. Xabi Alonso. Ładne podanie. Cristiano Ronaldo. No, może teraz. No i udało się odzyskać piłkę. Celeban. Łukasz Madej. Piotr Ćwielong. Uderza! 5-0 to rezultat tego spotkania jednostronnego. Brawa dla zwycięzców. Ależ to był mecz, zgodzisz się, Włodek, szkoda, że się skończył.
To rzeczywiście dzisiaj.